Dobra, pierwszy hike dzisiaj. Idziemy na rekonesans. Muszę jeszcze tylko skoczyć po krem, bo zapomniałem kremu. A może być słońce. Wyruszam z Camping Bellevue, czy jak to się mówi. I będziemy tutaj dzisiaj zwiedzać pierwszy raz te piękne góry, Alpy francuskie. Nie ma żartów. Także śmigamy. Jakąś tu relację zrobię. Dzień numer 1, 22 lipiec 2024. Route de Bellevarde, o Bellevue. Ja tu po francusku to jestem, nie wiem, czy mnie widać w ogóle. O, teraz mnie widać. Nie wiem, czy mnie teraz, o, teraz mnie widać. Co? Bellevue, czy jak to tak się naczyta? Route de Bellevarde. Idę do góry. Tu jest pięknie, ja już jestem od pierwszego dnia zakochany. Chociaż jeszcze tak naprawdę nic nie widziałem, bo szczyty są przykryte chmurami. Ale sunę sobie do góry. No jestem na wysokości 1000 metrów nad poziomem morza. Zeszłem z asfaltu. Idę takim szlakiem. Wszystko robię na czuja tak naprawdę. To, co tam się przeczytało w internecie, tylko tyle. I nie wiem, gdzie mnie to dzisiaj zaprowadzi. Na pewno gdzieś mnie to zaprowadzi, także śmigam sobie. Żeby nie było na Mont Blanc. Sobie tutaj sunę. Wszystko, kurde, robię na czuja, więc muszę się tutaj powolutku ogarniać. Co by tutaj nie pobłądzić. Mógłby tam iść. Na Tour de Mont Blanc. Albo z tej strony. Ja się nie wiem, chyba pójdę tak jak wszyscy idą na... Tam było, pójdę, tam pójdę. Nie ma gdzie do słońca. O, może to... O, tak. 2020 metrów. 1200 przewyższenia zrobiłem z namiotu. To tak jakby z morskiego oka wejść na rysy. Bo jest już naprawdę ostro. I ciężko mi idzie, tutaj mam jakąś taką trasę, chyba nie do końca. Ale dziś tylko jest rekonesans. Jutro poprawka, a później zobaczymy. Mont Lachat 2115. Teraz jestem na właściwej ścieżce. Do Tete Rousseau idę. Nie wiem, czy mnie widać, nie widać mnie. Tete Rousseau. Ale będę widział kolejkę. Ciekawa trasa, ale tędy na pewno nie będę szedł, bo tu jest jednak, kurde, robota.
Dzisiaj jest wyjście aklimatyzacyjne, rekonesans. Jutro właściwa ścieżka. Także tutaj sobie podróżuję. Jestem zupełnie sam. Sam, to nie są Tatry. Na razie, na tej ścieżce jestem zupełnie sam. Jakiś ludzie od czasu do czasu. Jestem sam ze sobą i własnymi myślami. I o to chyba właśnie chodzi. No co, frycowe zapłacone. Obrałem sobie, o, by the way, tam jest moje le shoes, mój ten. Mój co? Mój namiot. Widok na dolinę, piękna sprawa. Sprawdzałem tutaj jedną drogę, co chłopaki tu szli, ale tutaj się później nie da przejść. Trzeba by iść po torach, a to nie wolno tego robić. Można to zrobić rano, więc ten wariant odpada. Wracam sobie do miejsca, gdzie jest rozrożne na Bojonysji, czy coś tam. I będę próbował dalej. Także dzisiaj jest rozruch, aklimatyzacja, bez spinki, coś tutaj sobie połażę. Jutro już na ostro, a później przerwa. Przezbrojenie i atak. <laughs> Szczytowy. Zobaczymy. No. Trochę pochodziłem, a teraz jestem w właściwym szlaku. Tam, gdzie mam iść, czyli Buenaseje i co to? Le Nid d'Aigle. O, łańcuchy. Jak w Tatrach. Krówki dzwonią prawie jak w Szwajcarii. No weź tu je obejdź, żeby nie zarobić skopa. Dam radę. Ojku, samo się włączyło. Przerwa regeneracyjna. Bananek 200. Znowu się spinam ostro. Szkoda tylko, że nie ma pogody jeszcze. Dzisiaj są trochę chmury, jutro nie będzie. Mam okulary. I walczę tutaj z tym Mont Blanciem. Próbuję się tutaj z tym wszystkim. Zobaczymy, jak to się skończy. Jak u mnie zawsze. Ale też pięknie. A z tyłu mleko. Pierwszy raz w życiu widzę koziczkę. Ale się udało. Tu jest jedna. A tam na dole pasie się druga. O proszę, tu są jeszcze dwie. Muszę być cicho. Cztery kozice. Pierwszy raz widzę kozicę w życiu.
Kozice górskie. A tu jest widok na Mont Blanc. Koziczki tam sobie siedzą, a ja tutaj będę sobie robił jakieś kurde zdjęcia, filmy. 2412. Jeszcze trochę niżej niż wszyscy. Dziś jest mleko, nic tu nie widać. Jestem te Nid d'Aigle w schronisku. Muszę się tutaj rozejrzeć, o co tu chodzi dokładnie, bo nie wiem jeszcze, jak to wygląda. To schronisko, co tu się, z czym to się je, gdzie tu się idzie. Ale dzisiaj jest takie mleko, że naprawdę nic nie widać, chyba gdzieś odpuszczę. Nic nie ma. Taki to jest piękny widok na dolinę. Oto ja u podnóży Mont Blanc. Piękne wyjście na rekonesans. Dużo się nauczyłem przez te 10 godzin, 8 właściwie. Wiem, gdzie muszę iść, co muszę zrobić, czego nie mogę zrobić, gdzie popełniłem błędy. Już. Jutro drugie wyjście rekonesancyjne. No ja idę sprawdzić, tak? I wtedy będę się zastanawiał, co z tym fantem robić dalej. To nie jest czapka śliwek, tak naprawdę. Trzeba tutaj ostro się nachapać, narypać. No zobaczymy. Jutro, dzisiaj 2400, jutro 3200. A później może 4300, może więcej. Nie wiem. Zobaczymy.